Cześć, nazywam się Krzysztof Fechner, jestem ultrakolarzem. 2 lata temu ukończyłem Race Round Poland, wyścig dookoła Polski w kategorii ze wspomaganiem z supportem. Zająłem w mojej kategorii drugie miejsce. Przejechałem 3600 km dookoła Polski. To dało mi przepustkę do Race Across India, które w tym roku będę jechał 1 października. 3600 km przez całe Indie, około 40 tysięcy przewyższenia. Dzisiaj znajduję się na Bike Expo i słuchajcie, jest fantastyczna firma, która robi mega super bagażniki. Przedstawiciel Spinder na Polskę. Słuchajcie, firma robi bagażniki pod kampery, pod rowery elektryczne, bardzo wysokiej jakości, w rozsądnej cenie. Słuchajcie, jakbyście chcieli kupić naprawdę bardzo fajny bagażnik rowerowy, zapraszam Was. Tutaj możecie ich, słuchajcie, znaleźć. Dobrehaki.pl. Słuchajcie, szukajcie na internecie. Polecam, Krzysztof Fechner, Ultrakolarz.